Witam, moi kochani. Zapraszam do posłuchania audiobooku na podstawie książki Maria Simma, czyli Moje przeżycia z duszami czyśćcowymi. Wydawnictwo Księży Marianów, M I K, Warszawa dwa tysiące sześć. Część druga. Czyta Sylwia Niezapominajka. A dzisiaj mm, następna część, ocena objawień, knowania szatańskie, postawy ludzkie, dlaczego ofiary, ofiary pieniężne, widok czyśćca i Najświętsza Maria Panna i dusze czyśćcowe. Posłuchajmy. Ocena objawień. Nie chodzi tu o sensację, lecz o łaskę dla dusz czyśćcowych. W przypadku, kiedy pytano z czystej ciekawości, na przykład o Hitlera czy Stalina, Maria Simma nie otrzymała żadnej odpowiedzi lub jedynie wymijającą. W listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku rozeszła się wieść, że można za pośrednictwem Marii Simmy pytać o zmarłych. Zgłosiło się do niej wielu ludzi, nawet z bardzo daleka. Ale gdy czas już minął, nie wszędzie i nie zawsze zachowano niezbędną dyskrecję. Także jej sprawa stała się głośna, ale często prawda mieszała się z fałszem. Szczególnie dwa przypadki były gorąco dyskutowane i wzbudziły duże poruszenie. W październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku zmarł nagle pewien gospodarz z miejscowości S. Nie był on szczególnie gorliwym katolikiem, ani też specjalnie aktywny religijnie. Na pytanie o niego padła odpowiedź, że msze święte, które zostałyby za niego odprawione, nie pomogą mu za bardzo, ponieważ za życia nie przywiązywał zbytniej uwagi do uczestnictwa we mszy. Później Maria Simma otrzymała odpowiedź, że mógłby zostać wybawiony dzięki ofierze pieniężnej w wysokości trzech tysięcy szylingów, przeznaczonej na misję. Brat zmarłego i jego żona dużo się modlili, aby został wybawiony jeszcze w roku maryjnym. Wzięli też na siebie wpłacenie ofiary. Wkrótce potem zmarły został wybawiony, ponieważ za życia w rozmowach często bronił wiary i niepokalanego dziewictwa Maryi. Z tego powodu, że nie znano tego przypadku ze szczegółami, wielu ludzi zgorszyło się, a inni doszli do przekonania, że czyściec nie jest taki straszny. Także drugi przypadek pokazuje, jak Pan Bóg w takich sytuacjach dopuszcza do głosu ludzką naturę jako próbę lub jako przestrogę. Ten przypadek dotyczy administratora klasztoru żeńskiego w B, który zginął w wypadku samochodowym. Zapytały o niego siostry z tego klasztoru. Maria Simma odpowiedziała im, że został wybawiony. Dopiero później jednak sprawdziła to na kartce, na której w nocy zapisała odpowiedzi. Było tam napisane, że nie może jeszcze zostać wybawiony. W międzyczasie rozeszła się w B pierwsza informacja, wzbudzając ferment, ponieważ administrator nie cieszył się najlepszą opinią. Maria Simma zapytała jedną z dusz czyśćcowych, czy to ona ponosi osobiście winę za to, że przy pis- przepisywaniu i przekazywaniu informacji za pierwszym razem przeoczyła słowo nie. Otrzymała odpowiedź: z jednej strony jesteś również winna, ponieważ zbytnio się pospieszyłaś. Stał za tym diabeł. Z drugiej jednak strony na coś się to przydało. Ludzie muszą dowiedzieć się, że milczenie w tych sprawach jest po prostu konieczne. Dlatego do tego doszło. Było to dla ciebie pożyteczną lekcją pokory. Nie powinnaś mówić, jak długo co będzie trwało, zanim otrzymasz odpowiedź. To zależy od pytających, czy potrafią milczeć, czy nie. Większą zasługą jest patronat nad jakąś duszą czyśćcową, to znaczy gotowość wyzwolenia konkretnej duszy, która posiada imię nadane na chrzcie, czyli poniesienie ofiary dla tej nieznanej duszy. W święto Matki Boskiej Gromnicznej Maria Simma nie otrzymała już tak wielu odpowiedzi na zadane pytania, a otrzymywane odpowiedzi odnosiły się do dwóch, trzech lub czterech dusz. Także nie wiadomo było, czego potrzebuje konkretna dusza z tej grupy.
Prawdopodobnie tak być musiało, aby stłumiona została ludzka ciekawość. W ten sposób liczba pytań samoistnie maleje i spada żądza sensacji. Godnym milczeniem należy strzec przed wyschnięciem tego skromnego źródła łaski niosącej pomoc duszom czyśćcowym. Skoro Matka Boża chce niektórym z nich służyć taką pomocą. Knowania szatańskie. Szatan, który posiał zamęt w przypadku administratora klasztoru zmarłego w wyniku wypadku, również często przychodził do Marii Simmy, aby ją przerazić i odwieść od dzieła zadośćuczynienia. Czasami zjawiał się jako anioł światłości. Raz pojawił się w postaci księdza Reischa z Nenzing, który kiedyś był jej spowiednikiem, potem kanonika Sattler, duchownego z Instytutu Świętego Józefa, potem w postaci siostry przełożonej siostry Serca Jezusowego w Halle. Jako kanonik chciał ją kanonizować, w tym samym wbić w pychę. Jako ksiądz i przełożona sióstr próbował ją namówić do zerwania ślubu, oddania się Maryi. Maria Simma pomimo tych przebrań poznała działanie szatana i przepędziła go słowami: Jeśli jesteś szatanem, nakazuję ci w imię Jezusa Chrystusa, byś ustąpił. Pokropiła zjawę święconą wodą i wszystko znikło. Szczególnie ciężki dla Marii Simmy był Wielki Tydzień w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Matka Boża zapowiedziała jej, że tydzień ten przyniesie ciężkie ofiary i próby, które musi ponieść sama. Simma napisała o tym następująco. Od dziesiątego do siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego szatan trzymał mnie prawie całkowicie w swojej władzy. Miałam wrażenie, że jestem bardziej w piekle niż na ziemi. Szatan powiedział mi, że to z powodu tego, jakobym miała często profanować sakrament spowiedzi i Komunii Świętej, a także niby, że popełniłam jakiś ciężki grzech i zlekceważyłam to. Odpowiedziałam mu, nic mi o tym nie wiadomo. Na to szatan: Twoje sumienie jest już tak głęboko uśpione, że jesteś prawie całkowicie w mojej mocy. Objawienia dusz czyśćcowych to iluzja, która jest moim dziełem. Żadna z tych dusz nie została wybawiona. Często ci o tym mówiliśmy. W swojej głupocie po prostu tego nie zauważasz. Teraz musisz poczuć gorycz porażki i przekonać się, że tak jest naprawdę.
Ponieważ do piekła zstąpiłam z głupoty, została mi okazana łaska i nie otrzymałam w piekle przydziału najcięższego miejsca. Krótko mówiąc, sądziłam, że jestem już w piekle. W tym okresie szatan przeraźliwie hałasował, że wydawało się, iż cały dom się wali czy pali, bo albo zapalał w pokoju płomień, albo miałam wrażenie, że słyszę przed moim łóżkiem huk wystrzału. Pewna dusza czyśćcowa pocieszyła mnie. Nie dziw się, że musisz też cierpieć przed złego ducha. Także dusze pokutujące w czyśćcu szatan może dręczyć. Czasem nawet okrutnie, lecz nie by je zabić, ale by je oczyścić. Bóg dopuszcza to nie z gniewu, lecz z miłosierdzia, ponieważ dusze te nie są naczyniami gniewu, lecz naczyniami miłosierdzia, przechowywanymi dla wiecznej chwały. Ostrzegam cię. Szatan zawziął się bardzo na ciebie. Chce, byś zbłądziła i poszła tam, gdzie on cię poprowadzi. Mógłby dręczyć cię, jak chce. Mógłby rozerwać cię na małe kawałki. Nie dostąpiłabyś i nie przeczytałabyś żadnego listu z prośbą o pomoc dla dusz w czyśćcu. Może on jednak uczynić ci tylko tyle złego, ile Bóg dopuści, ponieważ pozostajesz pod szczególną opieką Matki Najświętszej Panny, a jej boi się on jak miecza. Zawsze szuka okazji, by się na tobie zemścić. Chciałby nawet doprowadzić do tego, byś w swojej niepewności i strachu złamała ślub oddania Matce Bożej, by w ten sposób zerwać swoją łączność z duszami w czyśćcu. Ostrzegam cię. Dokonał już podobnych rzeczy z innymi duszami, z których kilka strącił nawet w czeluść piekła. Właśnie te upadłe dusze cieszyłyby się, widząc cię w tym samym miejscu. Nie obawiaj się jednak niczego, nie lękaj się, ale bądź pokorna. Im będziesz pokorniejsza, tym mniejszą moc będzie miał nad tobą szatan, a my również ci pomożemy. Szczególnie zaś dopomoże ci Matka Miłosierdzia. drugiego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego od godziny dwudziestej pierwszej aż do następnego dnia do czwartej trzydzieści rano czułam piekący ból oparzeniowy. Nie było widać żadnej duszy. Czułam się opuszczona. Od czasu do czasu słychać było piekielny hałas i ogarniał mnie strach. Nagle rozległ się diabelski głos. Hehe, niedługo cię dopadniemy, ty głupie stworzenie! Było to okropne. Traciłam nadzieję, a co gorsza, czułam się też opuszczona przez Boga. Nie mogłam się modlić i czułam się jak ofiara szatana.
Wczesnym rankiem o czwartej trzydzieści bóle oparzeniowe i straszliwy lęk przed piekłem nagle znikły. Postawy ludzkie. Kiedy rozeszła się wieść o pomocy duszom czyśćcowym, wśród ludzi nastąpiło poruszenie. Było to coś nowego, obcego. Mówiono o tym, że wszak nikt jeszcze nie powrócił z tamtej strony. Niektórzy instynktownie uwierzyli, inni mieli wątpliwości, jeszcze inni wszystko to negowali. Wielu ludzi chciało skontaktować się ze swoimi bliskimi i ci zaczęli również pomagać duszom cierpiącym w czyśćcu. Do tej pory wykazują ciągle jeszcze wiele zapału i twierdzą, że trzeba pomagać, bo dusze czyśćcowe tego potrzebują. Mówią, że oni również po śmierci byliby zadowoleni, gdyby ofiarowano im pomoc i dobre uczynki. Innym cała ta sprawa uświadomiła, że istnieje wieczność. To ich poruszyło i zaniepokoiło. Niektórzy jednak stwierdzili, że gdyby nie była to Maria Simma, łatwiej by im przyszło uwierzyć. Ich zdaniem jest za prosta, zbyt biedna, za mało poważna. Pokornym Bóg daje łaski, a pysznym się sprzeciwia. Tak, moi kochani. Dlaczego ofiary pieniężne? Żądanie pomocy dla dusz czyśćcowych w formie ofiar pieniężnych na misje światowe i msze święte tu i ówdzie budziło zdziwienie. Maria Simma osobiście nie przyjmowała na te cele żadnych pieniędzy. Datek należało złożyć w kancelarii parafialnej. Konieczność wznoszenia ofiar pieniężnych można uzasadnić tym, że jałmużna na szlachetne cele stanowi dla dusz cierpiących w czyśćcu dużą pomoc. Obecnie niezwykle ważnym dziełem jest wspieranie misji wśród pogan, ponieważ w krajach misyjnych panuje nędza i przy odpowiedniej pomocy także żniwa będą lepsze, zwłaszcza w Afryce czy Ameryce Południowej. Każdy wierzący człowiek ma obowiązek wspierania misjonarzy. Niestety niektórzy go zaniedbali ze swojego życia. Ponadto niektóre dusze w czyśćcu winne są zadośćuczynienie za niespłacone długi, za niesprawiedliwy testament czy inne niesprawiedliwości, za które nie odpokutowały. Jeżeli pojedyncze osoby dają Marii Simmie jałmużnę lub zwracają jej koszty korespondencji, nie można tego krytykować. Maria Simma sama niczego od ludzi nie żąda i wszystko robi za darmo. Jałmużnę ma prawo przyjąć z racji ubóstwa, w jakim żyje. Tym bardziej, że poświęca duszom czyśćcowym dużo czasu. Widok czyśćca.
Maria Simma powiedziała, czyściec jest w wielu miejscach. Dusze nie przychodzą z czyśćca, lecz z czyśćcem. Widziałam, że czyściec dla każdego wygląda różnie. Bardzo dużo dusz jest w czyśćcu. Trwa ciągły ruch przychodzących i odchodzących. Pewnego razu widziała wiele dusz same, nieznajome. Dusze, które zgrzeszyły przeciwko wierze, niosły na sercu ciemny płomień, a te, które zgrzeszyły nieczystością, miały płomień czerwony. Innym razem widziała dusze czyśćcowe w grupach: księża, zakonnicy, zakonnice. Widziała katolików, protestantów i pogan. Dusze katolików mogą znosić cięższe cierpienia niż protestantów. Poganie natomiast mają lżejszy czyściec, ale otrzymują mniej pomocy i trwa on dłużej. Katolicy dostają więcej pomocy i zostają szybciej wybawieni. Widziała również wielu zakonników i wiele zakonnic przebywających w czyśćcu z powodu oziębłości i braku miłości. Nawet sześcioletnie dzieci muszą czasem długo pokutować w czyśćcu. Miłość i sprawiedliwość Boża w czyśćcu objawiały się Marii Simmie w doskonałej harmonii. Każda dusza karana jest stosownie do rodzaju przewinienia i afektu, w, ja- w jakim dopuściła się grzechu. Gwałtowność cierpień jest różna. Niektórzy cierpią tak, jak dzieje się to w pełnym trudów życiu na ziemi i muszą czekać, by wolno im było oglądać Boga. Jeden dzień ciężkiego czyśćca to więcej niż dziesięć lat lekkiego. Czas trwania pokuty też jest różny. Ksiądz z Kolonii był w czyśćcu od roku pięćset pięćdziesiątego piątego aż do wniebowstąpienia pańskiego roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego. I gdyby nie został wybawiony przez cierpienia zastępcze Marii Simmy, musiałby cierpieć dalej. Są też dusze, które muszą pokutować w czyśćcu aż do sądu ostatecznego. Innym wystarczy, wystarczy pół godziny pokuty albo jeszcze mniej, jakby przepłynęły tylko przez czyściec. Szatan może dręczyć dusze czyśćcowe, zwłaszcza te, które były współwinne w trąceniu innych do piekła. Dusze w czyśćcu znoszą swoje cierpienia z godną podziwu cierpliwością i wychwalają miłosierdzie Boże, dzięki któremu uniknęły wiecznego potępienia. Wiedzą, że zasłużyły na swoje cierpienia i żałują za grzechy. Modlą się do Maryi, Matki Miłosierdzia. Maria Simma widziała też wiele dusz czekających na pomoc Matki Bożej. Ten, kto za życia lekceważy czyściec i w związku z tym grzeszy, będzie za to ciężko pokutował.
Najświętsza Maria Panna i dusze czyśćcowe. Najświętsza Maria Panna jest dla dusz czyśćcowych Matką Miłosierdzia. Kiedy w czyśćcu słychać jej imię, dusze bardzo się radują. W dzień wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny pewna dusza powiedziała, że Matka Boża w chwili śmierci prosiła Jezusa, aby wyzwolił wszystkie dusze, które wówczas znajdowały się w czyśćcu. A Chrystus wypełnił tę prośbę swojej matki, podczas gdy podczas jej powrotu do domu Ojca. Te dusze towarzyszyły Marii jako orszak w drodze do nieba, ponieważ wtedy ukoronowana została na Matkę Miłosierdzia i Matkę Łaski Bożej. Maryja rozdziela w czyśćcu łaski zgodnie z wolą Boga. Często przechodzi przez czyściec. Tak widziała to Maria Simma. Koniec części drugiej. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę radosnej, błogosławionej soboty. Kochani, pamiętajmy o duszach czyśćcowych. Módlmy się, a one o nas nie zapomną. Ja sama też ostatnio mam do, proszę te dusze o pomoc dla mnie, ponieważ jestem bardzo chora i szukam pracy. Pracy, którą mogę wykonywać w zasadzie w domu i umysłowo tylko. Mam grupę, ale wierzę, że te dusze mi pomogą i znajdę odpowiednią pracę dla mnie. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.